Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Właściwie trzy przekąski, które w ciągu ostatnich dni szykowałam na wynos do pudełek. Będą dość zróżnicowane, każda z innej parafii można by rzec, bo będzie coś na ciepło, coś na zimno i coś na słodko. No to zaczynamy. Pierwsza propozycja to indyk w cytrynie i imbirze. Będzie smakować zarówno na ciepło, jak i na zimno, więc można zjeść jako sałatkę lub podgrzać, jeśli mamy taką możliwość. Przepis na to danie dokładnie omawiam i prezentuję w osobnym filmie, także tutaj tylko w dużym skrócie. Zaczynam od tego, że mięso kroję na mniejsze, niezbyt grube kawałki. Każdy kawałek przypruszam z obu stron solą oraz czarnym pieprzem i odstawiam na chwilę na bok. W tym czasie kroję cytrynę w niezbyt grube plastry, takie w zasadzie cienkie plastry, i kawałek imbiru, mniej więcej półcentymetrowy, obieram ze skóry. To są wszystkie dodatki. Teraz mięso panieruję w mące, to jest przypruszam je mąką, obtaczam w mące z obu stron. Strząsam nadmiar i tak przygotowany indyk jest gotowy do smażenia. Rozgrzewam zatem patelnię z oliwą bądź z niewielką ilością masła klarowanego. Na mocno rozgrzany tłuszcz wykładam kawałki mięsa i smażę po 2-3 minuty z każdej strony do czasu, aż z wierzchu delikatnie się zrumienią, a w środku stracą surowość. Zaraz po obróceniu mięsa na drugą stronę dokładam plastry cytryny. Mniej więcej połowę z przygotowanych plastrów cytryny, pozostałą część zostawiam do dekoracji. Ta cytryna da daniu kwaskowość i będzie dość wyrazista, więc jeśli chcecie, żeby danie było mniej kwaśne, to dajcie mniej plastrów cytryny, na przykład 1 czy 2 w zupełności wystarczą. Ja daję więcej, bo lubię smak cytryny w tym daniu. Dodaję także imbir, przeciskam go przez praskę lub ścieram na tarce o drobnych oczkach. Całość dokładnie mieszam i od razu podlewam wodą. Nie za dużo, to nie ma być zupa, tylko ma się z tego zrobić apetyczny sos, tak żeby mięso i cytryna dusiły się w tym sosie. I trzymam to na nie za dużym ogniu, co jakiś czas mieszając do czasu, aż indyk będzie mi odpowiadał miękkością. Cytryna zmięknie, niemalże się rozpadnie, a woda się zredukuje, tworząc na patelni sos, dodatkowo zagęszczony nieco przez mąkę z mięsa. Idzie to naprawdę raz, dwa, zaledwie kilka minut i sytuacja na patelni wygląda tak, danie jest gotowe. Teraz zajmuję się ryżem. Do ugotowanego na sypko białego ryżu dodaję 1-2 łyżki jogurtu naturalnego. Tak naprawdę tylko tyle, żeby ryż zrobił się taki aksamitny. Dokładnie mieszam i dodaję tutaj sporo rukoli, szpinaku, roszponki czy innych liści o takim zdecydowanym zielonym smaku, który nam odpowiada. Ja sięgam po rukolę, bo akurat ją mam, no i jej smak bardzo mi do tego dania pasuje. Kroję ją na mniejsze kawałeczki, bądź tnę nożyczkami na mniejsze kawałeczki bezpośrednio do ryżu. Dokładnie mieszam z ryżem. I teraz dodaję tutaj całą zawartość patelni, czyli kurczak, cytryna i cały sos. Dokładnie mieszam, tak żeby wszystkie składniki dobrze się ze sobą połączyły, a ryż delikatnie osnuł tym sosem z dna patelni.
No i teraz czekam, aż danie przestygnie i można je przekładać do pudełka, zamykać, wstawiać do lodówki i następnego dnia brać do pracy. Spokojnie można jeść je na zimno. Jeśli macie w pracy możliwość podgrzania, to wystarczy przełożyć danie na talerz, podgrzać i cieszyć się ciepłym, domowym posiłkiem. Naprawdę bardzo smacznym. Kolejną propozycją jest pełnoziarnista tortilla z pieczonym kurczakiem, kiszoną kapustą i suszonymi pomidorami. Mam świadomość, jak to brzmi, ale naprawdę to bardzo dobrze smakowało i świetnie się tym na dość długo najadłam. Najpierw tortilla, kupna lub domowa, jak zrobić domową, pokazywałam w osobnym filmie, link, jak zawsze wkleję pod spodem. Smaruję ją cienką musztardą, na to kiszona kapusta. U mnie tak dość sporo, jest domowa i bardzo ją lubię. Ją też robi się w zasadzie bezproblemowo, więc też ją podlinkuję, bo przepis nagrywałam już dość dawno temu. Na zimę świetna sprawa. Na to wędruje pieczony kurczak, który został z obiadu, zimny z lodówki, czystymi dłońmi zdejmuję z kości i bez skóry te kawałki układam na kapuście. Dobra? Na to suszone pomidory z oliwy, znowu kupne lub domowe, u mnie domowe. Zrobiłam je jednego dnia latem i teraz przez całą zimę mogę z nich korzystać. Jeśli ich nie znacie, to link też wstawię pod spodem. Osączam je po prostu z oliwy i układam na kurczaku. Tak to wygląda. Można to posypać jeszcze jakimiś ziołami lub pieprzem na przykład. Ja pomijam, bo pomidory mam w oliwie ziołowo-czosnkowej i ten smak mi w zupełności wystarczy. I teraz klasycznie zawijam w ścisły rulon. Ja najpierw składam tortillę nad nadzieniem, a potem dociskam nią farsz i ściśle roluję. Coś takiego. Można przekroić lub wziąć w całości. Ja przekrawam, bo łatwiej się w ten sposób potem to je. Tego oczywiście nie podgrzewam, tylko traktuję jako zamiennik kanapki. Tak to wygląda. Cienki placek, bogate wnętrze. I w zasadzie już mam ochotę ugryźć, ale to na wynos, więc szybko pakuję, na przykład do pudełka i przekąska gotowa. Teraz tylko wystarczy zapakować do torby i już. A trzecią propozycją jest smoothie z pomarańczą, jarmużem i mlekiem sojowym. Zaczęłam je robić, bo nie miałam w planie nagrywać, ale w sumie przecież biorę to na wynos, więc uczciwość nakazuje i to pokazać. Mam tu już pokrojone pomarańcze, dwie sztuki. Usunęłam tylko skórkę i pestki. Błonki i albedo w miąższu zostawiłam. Dopełniłam to surowym jarmużem, oczywiście umytym i z grubsza osuszonym. Jakieś dwie solidne garście dałam. I teraz dopełniam to mlekiem sojowym. Jedna szklanka, 200 ml. Możecie dobrać inne mleko roślinne według upodobań. Mi pasuje tu sojowe. Zwykłe mleko raczej nie. Jeśli chcę to mleko roślinne na coś podmienić, to najczęściej podmieniam po prostu na wodę i dokładam jeszcze pół banana dla smaku i takiej przyjemnej kremowości. Zakręcam pojemnik i blenduję. Dość długo, bo jarmuż jest oporny i mój sprzęt nie mieli go tak na maksa dokładnie. Lubię go jednak, bo to butelka, którą od razu można wziąć ze sobą bez przelewania, czyli blenduję, zmieniam pokrywkę i gotowe na wynos. Po 2-3 minutach napój jest w porządku, wygląda to tak. Wstrząsam, odkręcam Zapach cudownie rześki i zachęcający, przynajmniej dla mnie. W zasadzie mogłam to już zakręcić i zabrać, ale przeleję do dwóch szklanek, by pokazać Wam konsystencję. Zobaczcie. Gęsto płynny, coś jak rzadszy jogurt, gotowe do picia. Lub do zabrania w butelce, czy na przykład w szczelnym słoiku. To taka przekąska bardzo lekka, bo jeśli nie jestem głodna, to się tym jako tako nasycę i doczekam do kolejnego posiłku. Najczęściej jednak mam do tego banana lub jakiś baton, na przykład musli, czy po prostu razowiec z pastą czy zieleniną, na przykład z rukolą. Generalnie to smoothie uwielbiam, ale rzadziej jako samodzielną przekąskę, raczej coś małego do tego jeszcze podjadam. Mam nadzieję, że pomysły się Wam spodobały. Każda z tych przekąsek smakowała wybornie, więc polecam, ale oczywiście mam świadomość, że każdy ma inne upodobania i oczekiwania. Podzielcie się swoimi pomysłami na przekąski na wynos, żebyśmy wszyscy mogli z nich skorzystać. Ja pod tym filmem wkleję link do większej ilości pomysłów, to jest do playlisty z odcinkami z tej serii. Oglądajcie, subskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, będzie mi bardzo miło. No i co, smacznych przekąsek i miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.